Masz telefon na abonament i wydaje ci się, że to jest wygodne, a na kartę mają tylko niepoważni ludzie.
Jesteśmy społecznościowym operatorem Mobile Vikings i w tym filmie pokażemy Ci, czemu telefon na abonament nie ma już sensu.
Zło Mobile, czym mogę służyć? Przedłużamy e, umowę, tak? Jak na kartę? Na kartę to, to pan jest dorosły. Na kartę to do kiosku trzeba biegać, zdrapki, zdrapywać tam te farfocle się po całym dywanie, po domu, matka sprząta. Proszę pana, proponuję plan X S Duo Max Extra. Zło Mobile, najlepsze ceny w twoim zasięgu, proszę pana, ale to jest dla nowych klientów. W tym, że ja mam tutaj dla pana pięć. A co pan mi tu rusza?
Nie, nie, nie. Ja właśnie chciałem pokazać, jak wyglądają oferty w innych sieciach. Tato, jak wybrałbyś to, co ja ci mówiłem, to miałbyś dwadzieścia pięć złotych przez dwadzieścia cztery miesiące.
Tu, tu.
Ale pan patrzy, co? Pan patrzy, bo pan się czegoś nauczy.